I co dostajemy w pudełeczku? W pudełeczku mamy wizytóweczkę od Kiwi Airsoft, English Kiwi Airsoft, tak się dokładnie kanał nazywa. Ma on swój YouTube, ma on wszystko, więc tutaj serdecznie można sobie zobaczyć. Zobaczcie. Wizytóweczka, bardzo miło. Dostaliśmy też naszyweczkę i naklejeczki, stickery, też bardzo miło. Fajna naszywka i z L85, więc spoko. Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jesteśmy dzisiaj na nagrywanku. To jest wtorek, troszeczkę nietypowo, ale jako że po prostu czasu jest coraz mniej, a roboty coraz więcej, to staramy się nagrywać, kiedy tylko jest okazja. A czym się dzisiaj zajmujemy? Dzisiaj nagrywamy dość krótki, prosty filmik, gdyż trafiło mi się takie dość nietypowe zlecenie. Mianowicie, ostatnio zajmowałem się repliką L85 od ICS-a, o coś takiego. Było to na streamie. Ja ją serwisowałem, robiłem przegląd, robiłem drobny tuning i tym się zajmowaliśmy. I jako że ta w tej replice jest dość specyficznie skonstruowana sama komora. Pokażę Wam, o co mi chodzi na blacie później, co powoduje, że moim zdaniem dystanse jest lekko przekrzywiany na bok, ze względu na to, jak jest skonstruowany docisk komory, całe ramię, jak ta mechanika tego ramienia jest skonstruowana. Dlatego właściciel zdecydował się, znaczy najpierw znalazł, a potem poprosił mnie, żeby zamówić i zainstalować komorę dedykowaną, drukowaną 3D, robioną przez kolegę, który prowadzi kanał Kiwi Airsoft. Jest to kanał z Wielkiej Brytanii. Tam kolega prowadzi swój kanał. Ma sporo ciekawych części do ogólnie ICS-ów, szczególnie właśnie do L85. Więc właśnie tam ta komora została znaleziona i ja ją stamtąd zamówiłem. I tutaj ogólnie jeszcze taka uwaga. Komora z wysyłką do Polski kosztowała 40 funtów. To tam chyba nam wyszło, o ile pamiętam, trochę ponad 240 zł w przeliczeniu PayPala i tak dalej, z opłatami, ze wszystkim. Natomiast potem jeszcze oczywiście paczka przyszła do mnie, ja jej jeszcze nie otwierałem, tak jak widać. I na paczce jeszcze niestety dodatkowo zapłaciliśmy dodatkowe 40 chyba kilka złotych, już teraz nie pamiętam, opłat celnych w Polsce. Ponieważ jak wiadomo, Wielka Brytania już nie jest w Unii Europejskiej, więc musimy płacić dodatkowo podatki, bo VAT się nie zgadza i tak dalej, i tak dalej. Więc ogólnie ta komora kosztowała 300 zł praktycznie, co jest prawie 300 zł, co już jest sporą kwotą, nie ukrywam, za komorę 3D, bo nie, no pamiętajcie, że za te pieniądze na promce możemy już kupić komorę Maxa do M4, albo po prostu komorę Gate'a, która jest nawet chyba tańsza. Pudełeczko, w którym dostaliśmy komorę, wygląda w ten sposób. Ja ją teraz sobie otwieram.
Ponieważ wcześniej tego nie robiłem, dostajemy coś takiego. Jest naklejka, co mamy w środku, więc bardzo pozytywnie. Z opisem mamy tutaj, powiedzmy, jak sobie znaleźć instrukcję obsługi. Mamy tutaj ukrytego linka do zeskanowania. I co dostajemy w pudełeczku? W pudełeczku mamy wizytóweczkę od Kiwi Airsoft, English Kiwi Airsoft, tak się dokładnie kanał nazywa. Ma on swój YouTube, ma on wszystko, więc tutaj serdecznie można sobie zobaczyć. Zobaczcie. Wizytóweczka, bardzo miło. Dostaliśmy też naszyweczkę i naklejeczki, stickery, też bardzo miło. Fajna naszywka i z L85, więc spoko. Mamy też bryloczek, też z logiem Kiwi. Jest to bryloczek, który jest zrobiony z czegoś na kształt układu scalonego do MOSFETu, tylko bez samej elektroniki. Ciekawe, nie wiem, może nie wyszło czy coś. I tutaj mamy jeszcze wypełnienie i mamy oczywiście naszą komorę dedykowaną, wydrukowaną w 3D. Ja ją sobie tutaj wyjmę, ale będę ją pokazywał też bliżej na blacie. W komorze mamy też o-ring i dwa dystansery do gumek. Dystansery są też drukowane, ale z czegoś chyba lekko elastycznego. Zaraz momencik. Jeden jest elastyczny, drugi też wygląda na elastyczny. Są to dwa drukowane dystansery z jakiegoś elastycznego tworzywa, więc ok. I mamy samą komorę. Komora rotacyjna, jak widzicie, z oznaczeniami poziomu docisku tutaj na pierścieniu. Widzicie to lepiej, ja to widzę do góry nogami. I od razu co widać, nie jest to taki zwykły druk, tylko to już jest ewidentnie spiek. Wykonane jest to bardzo podobnie do spieku, który mamy na przykład na modach od Bierasa, czy innych takich układach, czy adapterach na przykład do klamek. Podobna forma druku 3D. Jedyne, co mnie zastanawia, to nie widzę żadnego zaczepu lufy. Nie jestem pewien, jak lufa ma być w tym osadzona. Mam nadzieję też, że średnica tu jest dobrze dobrana do dyszy, bo dyszę myśmy tam zmieniali, ale to wobec tego może być ryzyko, że coś zmienimy. Będziemy musieli zmienić. No więc cóż, ja zaraz muszę sobie odpalić instrukcję obsługi, zobaczyć, jak to przewidziane jest do montażu i zaraz zajmiemy się montażem. I tak jak już wspominałem, będziemy to montować w tym L85. Ja Wam już na blacie pokażę, dlaczego go montujemy, jaki jest problem z oryginalną komorą i zaraz się będziemy tym zajmować. Mam nadzieję, że temat uda się ogarnąć.
Rozważania zaczniemy oczywiście od oryginalnej komory stokowej. I w czym ogólnie jest problem? Komora działa na zasadzie, że jak kręcimy regulacją, o tutaj, to tutaj nam się nasza regulacja jest mimośrodowa i unosi nam nasze ramię tutaj za pomocą tej dźwigni. Tylko że pamiętajcie, jeżeli mamy tutaj sprężynkę, która kontruje nam pracę ogólnie układu, a tutaj mamy coś mimośrodowego, co nam unosi ramię do góry, to jeżeli to jest, pamiętajcie, nie w osi, to widzicie, co się dzieje z ramieniem? Ono już jest wygięte. Ono patrzy do góry z tej strony. Nie jest prostopadłe. W efekcie jest tendencja do przekrzywienia całego tego elementu dociskowego, całego tego ramienia w bok. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale te całe ramię jest lekko przekrzywione w tą stronę. Po prostu siedzi leciutko pod kątem, co powoduje, że potrafi nam ściągać kulki w bok. Jest ogólnie ciężko ustawić tutaj na tyle dobrze naszą komorę, żeby to było naprawdę równo. I to jest spory problem. Te ramię ewidentnie nam to wszystko przekrzywia. Nie wiem, czy to widać będzie na kamerze, ale no to jest naprawdę spory problem, żeby to dobrze zgrać. Ja się naprawdę sporo z tym męczyłem. Co prawda udało mi się to ustawić, bo to wiecie, to można w kilka sposobów kontrolować. No ale tu naprawdę, naprawdę było słabo. Co prawda ten największe wygięcie komory, powiedzmy, największe przekrzywienie jest tym najmniejszym docisku, więc teoretycznie ma najmniejszy wpływ. Natomiast przy maksymalnym docisku, jak widzicie, bo ja zwiększam docisk teraz, o, to jest praktycznie, te ramię leży już płasko. Ono nie jest wygięte za bardzo, ze względu na to, że po prostu jest bardzo mało obciążone. Ponieważ im niżej tutaj to ramię, tym mocniejszy docisk. Co nie zmienia faktu, że niestety potrafi być to problematyczne. Dlatego tutaj padła decyzja, że zmieniamy komorę. I zmieniamy komorę przy okazji, no nie ukrywajmy, wygodniejszą, dużo bardziej precyzyjną prawdopodobnie. No niestety tutaj drukowana 3D, bo oczywiście żadnych innych dedykowanych komór nie posiadamy, więc tego tematu nie przeskoczymy. Co teraz jest dla nas zadaniem jeszcze? Już widzę chyba, jak mamy zamontować lufę w tej komorze, ze względu na to, że oryginalny zaczep lufy będzie się tutaj z tym wszystkim spasowywał. Użyjemy sobie jakiegoś narzędzia. Wyjmiemy naszą komorę. Hop. O. I oryginalna komora, jak widzicie, ma w ten sposób rozwiązany montaż. Nie korzystamy z tych łapek, które mamy standardowo, tylko właśnie ten element taki dwuczęściowy, który jest zapięty na lufie, osiuje nam naszą lufę w komorze i on, tak samo jak wchodzi tutaj w komorę, Tak samo wejdzie nam w tą komorę. Co fajne, możemy po prostu, nie musimy nic więcej zamontować, możemy korzystać z tego układu, oczywiście zakładając, że mamy ten element sprawny, no bo go nie dostajemy z nową komorą, więc jakbyśmy chcieli to uzupełnić, to może być ciaśniej. Ja na razie to zdejmę, bo chcę sprawdzić jeszcze, na ile gumka siedzi ciasno w tej komorze. Ja czuję, że gumka jest, powiedzmy, dociśnięta do komory, że nie wchodzi to całkiem luźno. Nie jest to na tyle ścisłe spasowanie, że powiedziałbym, że będzie na pewno idealnie szczelnie. Dlatego ja założę tutaj minimalną owijkę z teflonu. No, teraz nasza komora będzie wchodzić dużo, znaczy nasza gumka będzie wchodzić dużo ciaśniej. Jeszcze minimalnie silikonu, żeby wchodziła troszeczkę płynniej, żeby się tam nigdzie nic nie zawinęło. I tak naprawdę lufę mamy zamontowaną. Oczywiście, jako że nie widzimy ani nacięcia na lufie, to nie mam w tej chwili zielonego pojęcia, czy lufa jest w osi. Więc teraz nie pozostaje mi nic innego, jak wstawić któryś z docisków, który dostajemy w zestawie i zobaczyć, jak to wygląda już na samej lufie. Dociski mamy dwa, one są różnej długości, jest krótszy i dłuższy. Widzicie? W naszej gumce raczej użyjemy tego krótszego. Patrzę, czy on ma jakąś formę włożenia, ale wydaje mi się, że nie. No powiem to, co mi się trochę nie podoba, to ten dystanser, ten docisk wchodzi tutaj wyjątkowo ciasno i nie wraca tak jakby do punktu zerowego, jak go wycisnę, powiedzmy. Co prawda to nie powinno być problemem, bo same kulki, które będą w komorze, będą go wypychać do góry. Ja jestem tylko, zastanawiam się, jak mam go włożyć, bo powiem szczerze, intuicyjnie tego nie widać, bo nie ma takiej idealnej jakiejś kwadratowej powierzchni, która by wskazywała nam na to, jak on ma siedzieć, w której płaszczyźnie. Jest wyoblony z dwóch stron, więc nie jestem 100% pewny, jak powinniśmy to włożyć. Sprawdzę na instrukcji obsługi, bo faktycznie nie chciałbym tego spierniczyć. No niestety zero szczegółów, <laughs> powiem wam szczerze. Jak mamy wstawić tego naba? To nie jest opisane, więc cóż nam pozostaje? Ja posłużę się po prostu logiką, jak ja bym to zrobił. Tutaj wydaje mi się, że mamy tak to docisnąć. Zależy mi na płaskim docisku, nie ukrywam, więc raczej tą wyobloną stroną pójdziemy do góry. Założymy nasz pierścień regulacyjny i założymy o-ring, który był w zestawie, bo ten o-ring, który był dodatkowo w zestawie, jest to o-ring montażowy, który musimy założyć na wierzch komory. Ma on zapobiegać przed zsuwaniem się naszego pierścienia regulacyjnego.
Hop. Trochę ten o-ring wcisnę w te nacięcie w komorze, żeby się nie wysuwał, żeby siedział sztywno, żeby nam tam gdzieś nie uciekał podczas użytkowania. Regulacja chodzi dość ciasno, nie ukrywam. I zobaczmy teraz, jak wygląda. O, prawie mi się udało ustawić wszystko ładnie w osi od razu, więc chyba pozytywnie. Teraz pobawimy się trochę regulacją. Ten dystanser moim zdaniem przede wszystkim chodzi, kurde, za ciasno. Dobra, mamy założone zaczep na lufie. Mamy tutaj lekko doszczelnioną gumeczkę. Więc teraz możemy to sobie spokojnie zsunąć. Opa. O. Teraz wszystko siedzi na swoim miejscu. I teraz mam problem z tym dystanserem, bo on tam siedzi, kurczę, za ciasno w moim odczuciu. Po prostu jest zbyt ciasno dopasowany do tego otworu. Otwór jest kwadratowy, natomiast w żadnej płaszczyźnie ten dystanser nie jest kwadratowy. W żadnej. Co nie ukrywam, że troszkę psuje mi ten plan, bo żeby go tutaj dobrze osadzić, to ja obstawiam, że ten dystanser się leciutko wyrobi. Jak próbuję teraz to regulować, to w ogóle nie widzę różnicy pomiędzy dociśniętą a zluzowaną komorą. Tak jakby ten dystanser w ogóle on był zablokowany i w ogóle się nie przemieszczał góra-dół. Niestety ta gumka, którą do tej pory używałem w tej replice, średnio się tutaj sprawuje, więc raczej będziemy musieli ją wymienić. Mamy trochę gumek od właściciela repliki w zestawie do wyboru. Spróbujemy coś tutaj wykrzesać. Któryś model. Ta komora może dość fajnie siedzieć z gumką od Maple Leafa, więc może od niej zaczniemy. Bo tu mamy jakiś Begadi, mamy Madbula i tak dalej. Wcześniej ta gumka Maple Leafa słabo się sprawowała ze względu na to, że ten docisk był krzywy i to naprawdę w tej komorze, w oryginalnej tej gumce był to duży problem. Znaczy w oryginalnej komorze. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało przy tej komorze. Ja na razie nie będę zakładał pierścienia, wrzucę tylko dystanser. Dobra, wkładamy na ba. Wciskamy go i puszczamy. I tutaj teraz wygląda, że to pracuje prawidłowo. Niestety ta gumka, którą mieliśmy wcześniej, ta od G&G z tymi bocznymi wypustkami słabo się zgrywała z tym systemem docisku, z tym dystanserem. Teraz ten dystanser pracuje dużo lepiej z MR-Hopem, więc wydaje mi się, że to może być wybór. Teraz to działa tak, jak powinno. Co ważne, jak zakładamy nasze ramię, znaczy nasz pierścień dociskowy, to pamiętajcie, on ma na punkcie 0, powiedzmy, ma nacięcie. O, jak będziemy zakładać, powiedzmy, pierścień nasz regulacyjny, to pamiętajcie, tu jest taki znacznik i ten znacznik musi się nasunąć nam na dystanser, bo inaczej będzie się blokować. To samo przy zdejmowaniu. Jeżeli tego nie wsuniemy, to nie jesteśmy w stanie zdjąć naszego pierścienia regulacyjnego.
Ja sobie go teraz zakładam i bawię się dociskiem, żeby zobaczyć, na ile zmienia nam się docisk na gumce i powiem szczerze, moim zdaniem zmienia się trochę za mało. Nie mamy pełnego docisku, nie starczy nam to, żeby docisnąć dobrze tą gumkę. Więc luzujemy znowu komorę, zdejmujemy i teraz wsuniemy ten drugi dystanser, który dostajemy w zestawie. On jest wyższy, więc będzie nam zapewniał troszkę mocniejszy docisk. On też jest ciuteńkę jakby za długi i troszkę ciasno nam wchodzi w ten otwór na siebie. I zaczyna nam sam z siebie się troszeczkę zbierać. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie działało. Oczywiście luzujemy docisk, zakładamy. Zobaczmy, jak to teraz się prezentuje. Teraz docisk jest wyraźnie, wyraźnie mocniejszy. Dociśniemy do maksa. I teraz ten docisk wydaje się wystarczający, aczkolwiek widzę, że nie jest idealnie prosto, więc ja jeszcze muszę to poprawić. Niestety jest problem z tym samym układem tutaj mocowania lufy, bo on jest, o, on tańczy. Przez co samo osadzenie prawidłowe lufy jest dość problematyczne, powiem Wam szczerze. Dobra, tym razem udało się to zrobić chyba prosto. Więc po raz kolejny zakładamy nasz pierścień regulacyjny i dociskamy go do maksa i zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, tym razem wygląda, że jest prosto i że docisku mamy dość. Wygląda, że teraz docisk jest prosto, jest wystarczająco duży. Co prawda na maksa dalej nie jest bardzo mocno wciśnięte, ale przy tym typie gumki nie powinien być to problem. W tym momencie, co prawda, jeżeli na MR-Hopie ten dystanser jest moim zdaniem za niski, to nie wiem, do jakich gumek jest on dedykowany, bo MR-Hop wymaga dość małego docisku. Więc autentycznie nie jestem pewien, czy to będzie dobrze. Czy ten mały, do czego ten mały dystanser, do jakiej gumki bym pasował? Raczej w tym momencie zaliczam ten wyższy. Ma on dużo większy zakres docisku, dużo mocniej dociska, pozwala nam na troszkę większą regulację tutaj. Więc przynajmniej do tych gumek, które ja używam, albo które tutaj mamy, raczej będzie szedł ten. Tak, wygląda, że jest ok. Więc teraz luzujemy naszego hopa. Oj, chodzi to bardzo, bardzo ciasno. Op. Czy przy zluzowaniu? Tak, dystanser się schował. Nie mamy już teraz w ogóle docisku. Wygląda to prawidłowo. Lufka wygląda, że też jest w osi. Więc wydaje mi się, że mamy skończone. Teraz jeszcze zostało mi tylko sprawdzić, czy mamy dalej szczelność, bo to jest kolejne pytanie. Więc składamy to wszystko, składamy replikę i ja idę sprawdzić chrono. Mamy poskładane. Komora siedzi w replice. Można powiedzieć, że pozytywnie, aczkolwiek czy jest idealnie, to bym tak się nie wychylał. Co do FPS-ów, działa to poprawnie.
Jeszcze sprawdzę, jak będzie z równością podkręcenia i tak dalej, aczkolwiek tutaj się problemów nie spodziewam. Ja sobie to przetestuję, jeżeli będą jakieś problemy, będziemy to poprawiać, to oczywiście zamiast tego zakończenia byście mieli tutaj jakieś poprawki, które bym tutaj poprawiał, więc jeżeli tego nie było, to znaczy, że jest ok, jeżeli chodzi o podkręcenie. Natomiast powiem tak, instalacja jest ok, stosunkowo prosta, nic skomplikowanego, wymieniamy lufkę. Z osadzeniem tego wszystkiego, no to ze względu chociażby na to, w jaki sposób jest trzymana w tych komorach od L85 sama lufa wewnątrz komory, te takie łapki, które obejmują i potem wsuwamy w komorę, to jest takie średnio idealne w moim odczuciu, ponieważ to ma delikatny luz, te łapki na samej lufie i to nie jest takie super precyzyjne. Daje się to ustawić jak najbardziej. Główny problem, który mieliśmy z oryginalną komorą, czyli ten docisk lekko pod kątem, no ten problem mamy rozwiązany, bo tutaj docisk jest idealnie w osi, nie ma z tym problemów, docisk jest płaski, nie ma bólu. Dystansery mogłyby chodzić w otworze trochę luźniej, ale to też jest do ogarnięcia, one z czasem się pewnie troszeczkę dopasują i przynajmniej już teraz, jak trochę popracowały, to one chodzą płynnie, nie ma z tym problemów. Natomiast to, co zauważyłem podczas testów chrono, oczywiście moc mamy, spadków FPS-ów nie mamy, więc szczelnie jest. To powiem Wam szczerze, sam dostęp do regulacji. Ja nie mam za bardzo jak tego odciągnąć. To powiem Wam tak, regulacja jest teraz, jak się przyjrzycie, tam w głębi. O. I przyznam się szczerze, ja nie mam palców, żeby je tam włożyć. Nie jestem w stanie żadnym sposobem włożyć tam palca i cokolwiek wyregulować. W rękawiczce w ogóle zapomnieć. Ta oryginalna komora, mimo że taka sobie, powiedzmy sobie szczerze, to miała dość dużą regulację, widoczną wyraźnie tutaj w otworze i mogliśmy ją regulować nawet w rękawiczce. Dostęp był w miarę ok. Teraz mamy kółeczko rotacyjne, które ma nam ułatwić regulację i ok, powoduje, że regulacja jest precyzyjniejsza, na pewno, bo będzie dużo precyzyjniejsza od tego i przede wszystkim nie będzie przekrzywiała nam docisku. Natomiast dostęp do tego jest tragiczny. I bez narzędzia typu śrubokręcik, cokolwiek, ja nie jestem w stanie się tam dostać i cokolwiek wyregulować. Regulacja chodzi też dość ciasno, ale to jest małe piwo, przynajmniej nam się nie przestawi. Ale dostęp do tego autentycznie jest tragiczny. Ja, mając nie bardzo krótkie paznokcie w tej chwili, no nie jestem w stanie nic tam ustawić sobie sam bez używania śrubokręcika, więc muszę brać to, co moim zdaniem troszkę utrudnia korzystanie z tej komory. Jak będzie z jej performancem, no to się okażemy, bo może być to, wiecie, poprawa performance'u, ok, trudniej się wyreguluje, ale jak już raz ustawimy, to luz, więc to sprawdzimy. Problemów nie ma z podawaniem, dysza chodzi prawidłowo, doszczelnia się wszystko, długości są ok, więc tutaj nie ma bólu, pod tym względem powinno być wszystko super, ale sama regulacja to będzie Naprawdę nieprzyjemna. Więc na to zwracam uwagę. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany taką komorą, to możecie się zgłosić do Kiwi Airsoft, English Kiwi Airsoft. Tutaj macie, o, tak to się nazywa. Ma on swoją stronę internetową, można do niego napisać maila, skontaktować się na Facebooku. Ja pisałem maila i na maila, co prawda chwilę poczekałem, ale dostałem odpowiedź. No, komora nie wyszła tanio, bo nie ukrywajmy, że jednak 300 w sumie z wysyłką, z podatkami i tak dalej, za komorę do repliki, która jest drukowana, to nie jest mało. Z drugiej znowu strony, jak nie mamy wyboru, to nie mamy wyboru. Nie ma żadnej innej komory, która by mogła nam zastąpić tą stokową, która jest mocno, powiedzmy sobie szczerze, średnia. Jako że jest to customowy produkt robiony w niedużym nakładzie, to może ta cena, powiedzmy, jest jakoś odpowiednia na tej zasadzie. No jak nie mamy wyboru, to nie mamy wyboru. Proste. Więc cóż, ja pojadę to przetestuję. Jeżeli wszystko będzie ok, no to tym elementem będziemy właśnie teraz kończyć filmy. Ja teraz pojadę sobie na testy, sprawdzę, czy wszystko równo kręci, czy działa prawidłowo i będę mógł odesłać replikę, bo replika siedzi u mnie już, kurczę, chyba z 1,5 miesiąca, bo i czekanie na tą komorę i tak dalej. Więc ja mam nadzieję, że tym już kończymy film. Jeżeli będą jakieś problemy, to niestety będziemy dogrywać i będziemy Wam to pokazywać, co dalej było nie tak i co musieliśmy poprawić. A na tą chwilę ja Wam wszystkim oczywiście dziękuję za oglądanie, dziękuję właścicielowi za zlecenie tej roboty, za zamówienie tej komory po to między innymi, żeby móc Wam ją pokazać. Dziękuję też wszystkim patronom za wsparcie, no i do zobaczenia ponownie.